Siemaneczko widzowie, z tej strony thunderOscar. Będziemy sobie dzisiaj grali w Build a Boat for Treasure. Chyba dobrze to wymówiłem. Zawsze nie mogłem zapamiętać tej nazwy. Tutaj mam podobno najszybszą łódź. I tu mam takie drzwi. I one się tak dziwnie bagują, nie wiem, o co z nimi chodzi. Dobra. O, i patrzcie teraz to. Odpalam sobie silnik. To jest tak szybkie, że nie da się na tym zapanować. Dobra. Udało się. Przeżyliśmy. Ten biom zegarowy jest jeszcze spoko, ale ten biom chemiczny jest trudny. Dobra. Polecam wam kanał RC Maniak. Nagrywa też Robloxa, Plane Crazy i tam jest ryba. Najszybszy pojazd chyba kolejowy, czy jakoś tak. Jakiś monster truck z zawieszeniem bardzo dobrym. Wręcz perfekcyjnym. Dobra, za tym biomem też nie przepadam. Ale damy radę. Bo te nutki. Jak raz uderzyłem silnikiem tą nutką, jak byłem przewrócony, to mi się ten silnik niszczył. Krakeny. Kolega <laughs> mówił kiedyś, że one nic nie robią, ale jednak robią coś. O, nie zauważyłem go. O, i dzisiaj będzie live. Chyba live'y będą w weekendy. Nie zawsze mogą być te weekendy, ale chyba najczęściej będą w weekendy. Odcinki też. Odcinki live'y będą najczęściej w weekendy. Nie podam dokładnych terminów, bo nie mam tego pewnego. Oj, komentujcie filmik. Jak wam się podobał filmik, to zostawcie łapkę w górę. Jak wam się nie podobał, to łapkę w dół. Ojej, nie udało się. A teraz sobie przetestujemy taką łódź, która jest najbezpieczniejszą łodzią i taka, no, sami zaraz zobaczycie. O, no już możecie <laughs> poznać. W ogóle ten tył, popatrzcie się w dół.
Chyba już. Patrzcie, ile silników. Tu jest mój jetpack. Tu są schody. A, bo jeszcze się ładuje. Tutaj mam armaty i harpuny. Ta łódź powstała tak, że po prostu miałem jakieś bloki, to dobudowałem. I coś takiego powstało. To jest prawie że niezniszczalne. Tutaj jednym przyciskiem odpalam to. Jeszcze balony, ale nie wiem, gdzie one są. A, jetpack sobie jeszcze wezmę. Mam go? W ogóle? Mam. Jetpack jest po to, że jakbym na przykład niechcąco wyleciał, to żebym sobie podleciał gdzieś. I zamontowałem to na czymś takim, bo jak był jeszcze biom z tymi liściami, to mi tam podlatywały i mi bardzo niszczyły. A tak to uderzają mi nie te bloki, tylko one się jakby ten damage tam rozchodzi. To jest takie przemyślane. Tylko szkoda, że ta łódź jest tak ciężka, bo tutaj mam silnik, tu, to jest silnik. Mogę nim sterować, ale ta łódź jest tak ciężka, że jakby silnik nie może pchać tej łodzi. I dlatego mam tyle silników, bo jakby było jeden silnik, albo dwa, albo trzy, to też by nie napędzało. I tutaj mam też dwa, bo ta strona jest cięższa. I jak jest... O! No dokładnie. Stało się to, czego nie chciałem. Zawsze mi tutaj coś wybucha. Nie wiem, jak to się dzieje, ale tak jest zawsze. O! Siadłem sobie. Jak zmieniam biom, to nagle mi coś tak tutaj wybucha ten środek. Nie wiem, czemu tak się dzieje. O! I może w kolejnym odcinku z moim kolegą zrobimy misję z tym The Box, bo pamiętam, że powiem wam też misję, bo ja zrobiłem misję w tej grze Find Me. Za to się dostaje 1000 golda i ten ostatni bloczek jest tak ukryty, że jest bardzo ciężko go znaleźć. On jest na pierwszym biomie. Tam jak jest taki bluszcz, chyba mogę to tak nazwać, no bluszcz powiedzmy. I on jest jakby w teksturze bluszczu. I jakbyście nie wiedzieli, to szybko tego nie znajdziecie.
No, to jest na serio trudne. My to wypatrzyliśmy na YouTubie, ale żeby było, my to pokażemy dokładnie, bo jak my oglądaliśmy te filmy, to tam było tylko pokazane myszką, gdzie to ma być, a my pokażemy wam od razu, jak to będzie tak centralnie umieszczone. I do tego trzeba mieć jetpack, przypominam. Chyba że tam za 4000 golda jest takie coś, ale przecież robicie misję, żeby dostać. A nie żeby wydać 4000 golda, żeby zrobić misję za 1000 golda. Więc kupujecie sobie jetpack najpierw. Jetpack chyba kosztuje 350 gemów golda, ale to da się uzbierać. I wtedy musicie najpierw dolecieć sobie tam na środek. My w ogóle się podbudowywaliśmy tam. Da się podbudować oczywiście, ale to się nie opłaca. Najlepiej ludzie tam się podbudowywali i im to nie wychodziło. Więc ja nie polecam. Tak jak mówię, jetpack wystarczy. I bo my patrzyliśmy to, nam to chyba zajęło godzinę albo pół godziny, żeby odnaleźć, w jakiej teksturze to było. Bo tam była jedna tekstura, w tej jednej teksturze były dwie tekstury. I tego dokładnie się... Nie powiem wam dokładnie, gdzie to było, bo my to na farcie zrobiliśmy. My po prostu na tym stanęliśmy i wtedy na to kliknęliśmy, ale tak to jest mega ciężko. O i następny odcinek może będzie z innej gry, może będzie z innego trybu na Robloxie, może będzie z CS-a, a może z Fortnite'a. Ale ten biom wkurza. Nie wiem. Możecie w komentarzach napisać, co byście chcieli. Oczywiście mogą być też specjale. O nie, te UFA. Te UFA totalnie wszystko biorą. Te bomby też. <gasps> Ale tu uderzyły bomby. Skąd ja mam tutaj szkło? A, bo chyba mi zabrakło tych drabinek i musiałem szkło postawić. O, a ten biom był chyba od początku gry. Nie, nie było go od początku gry. Ja w tą grę gram. Ja pamiętam, że miałem chyba 3 konta tutaj i to jest chyba moje trzecie. Ale nie biją tak armaty jak kiedyś. Kiedyś to już bym miał tutaj cały spód rozwalony. O! I biom chemiczny. Jak rozbije się potkę i to tak zżera.
Tutaj najlepiej by się przydał silnik z małym ciężarem i wtedy można to powymijać, ale ja mam silnik, ale jak mówiłem, za ciężka łódź. Dobra. O, i ostatni biom. Znaczy przedostatni w sumie. O, tutaj armatami chyba muszę sobie pomóc. Bo ja pamiętam, że z tym biomem nie radziłem sobie jakoś dobrze. A, armaty mi bardzo dużo pomogą. Dobra. Powiedzmy, że nie było tego. Tutaj środeczkiem pojedziemy. Tutaj troszeczkę nas na prawo zepchnie. No, idealnie. Musimy się jeszcze przez te skały przedrzeć i przez te. Mam nadzieję, że wejdziemy przez te dwie, a nie przez te wszystkie. No. Nie jest tak źle, jak się spodziewałem. Spodziewałem się, że już będziemy tylko na krześle. Włosów nie mam. Co jest? O, i jak stracicie siedzenie na tym biomie, to na tym biomie... O, to już jest ostatni biom. Na tym biomie nie przetrwacie, bo tutaj potrzeba siedzenia jeszcze. Bo tu jest wodospad i dość, że potrzebujecie siedzenia, to jeszcze zabudowania. Więc musicie przemyśleć tak swoją łódź, żeby było i siedzenie, i trochę zabudowania. O, widzicie, bo to są takie kolce, a jakbyście byli na siedzeniu, to by was te kolce zjadły. A jakbyście nie mieli siedzenia i byście byli na samej platformie, to po prostu by was zwiało. O, i teraz pokażę wam coś ważnego. Jest taki bug. On jest bardzo przydatny. Ale musicie go, pamiętajcie, zawsze musicie go dobrze wykonać, bo jak go źle wykonacie, to nie będzie działał. Ło. Niedawno się o nim dowiedziałem, ale jest przydatny. Dobra. Pójdę sobie szybko po skrzynkę i wam pokażę. O, tu dostajemy właśnie te bloki. Dobra. I powinno następnąć. Dobra. I teraz tak, pokażę wam tego buga. Nie musicie robić na tych klockach, po prostu one najbardziej się z nich opłaca.
Jak to się jeszcze robiło? Potrzebujecie zawiasu? To się tak nazywało? Chyba tak. Stajecie sobie idealnie na tym zawiasie. Używacie bloków slime'u. I teraz tak, rozpoczynacie i klikacie spację i W. O, widzicie? O, i możecie tak po prostu wszystko przelecieć. Jak opadacie, to klikacie spację. Oczywiście jak coś przywalicie, to opadniecie i możecie umrzeć. Ale potem się nauczycie. U! Dobra, nie wiem, jak ja to przyszłem. Jak opadacie, to spamujcie po prostu spację. O, ja teraz przyspamowałem spacji. Już jestem na ostatnim biomie. Ajej. Dostałem. Dobra. Teraz uwaga. Teraz usuwacie dolny blok i schodzicie. I musicie tak dojść tam. I najlepiej to poczekać, aż to się usunie. Dobra, usunęło się. I mam nadzieję, że teraz mi to zadziała. 80 dostaliśmy. A jak wcześniej, to dostaliśmy 100, dlatego, bo było za mało bloków. Powinien być ten jeszcze jeden. Coś mi się nie udało. Dobra. To było na tyle z tego odcinka, więc trzymajcie się, cześć.